Despite a very modest footprint, the building also needs to be able to take big crowds.
Pomimo bardzo skromnej powierzchni budynek musi być w stanie pomieścić duże tłumy.
It's a big ask for a tiny space.
To duże wyzwanie dla niewielkiej przestrzeni.
But led by Elizabeth Diller, architects Diller, Scofidio, and Renfro come up with a radical design called The Shed.
Ale architekci Diller, Scofidio i Renfro opracowali radykalny projekt o nazwie The Shed. To tak naprawdę dwa budynki.
Really a tale of two buildings. One half will be a permanent structure built onto one of the skyscrapers.
Jedna połowa będzie stałą konstrukcją zbudowaną przy jednym z drapaczy chmur.
one hundred fifteen feet tall, this section will house eight floors of permanent exhibition and performance space.
Ta wysoka na trzydzieści pięć metrów część mieści osiem pięter stałej przestrzeni wystawienniczej.
But here's where the fun begins.
Teraz zaczyna się zabawa. Ta część będzie całkowicie zamknięta w innej konstrukcji, ogromnej stalowej skorupie, która pomimo wagi czterech tysięcy ton będzie przesuwać się po placu, podwajając rozmiar budynku i tworząc wielofunkcyjną przestrzeń widowiskową o powierzchni około tysiąca pięciuset metrów kwadratowych wraz z klimatyzacją i najnowocześniejszymi systemami inscenizacji.
This part will be completely encased in another structure, a huge steel shell that, despite weighing four thousand tons, will be able to move out across the piazza, instantly doubling the size of the building and creating a seventeen thousand square foot multi-use performance space, complete with climate control and state-of-the-art staging systems. It will be an incredible building with the ultimate flexibility the clients want.
Będzie to niesamowity budynek o ekstremalnej elastyczności względem potrzeb klienta, ale wymaga otwartego umysłu.
It also needs a big rethink.
I looked at this design and I kept turning it around going, there's very little it couldn't do.
Patrzyłem na ten projekt i uznałem, że niewiele jest rzeczy, którym nie podołam.
Let's make it happen.
Zróbmy to.
In two thousand fifteen, work gets underway on the fixed half of the shed.
W dwa tysiące piętnastym roku rozpoczną się prace nad nieruchomą połową The Shed.
This is the easy part.
To najłatwiejsza część, zbudowana przy użyciu wypróbowanej metody konstrukcji stalowej ramy, na stałe przymocowanej do betonowej płyty.
It's built using a tried and true steel frame construction method, permanently affixed to a concrete slab.
Druga część będzie trudniejsza.
But then comes the hard part. The team has to figure out what they're going to build the four thousand ton outer shell from, and how they're going to make it move.
Zespół musi wymyślić, z czego powstanie zewnętrzna powłoka o wadze czterech tysięcy ton i w jaki sposób nią poruszać.
Even for the most experienced engineers, it seems like a crazy idea.
Nawet najbardziej doświadczonym inżynierom taki pomysł wydaje się szaleństwem.
My first reaction had been to say, why would anybody want to do this?
Moją pierwszą reakcją było stwierdzenie, że to niepraktyczne i niemożliwe.
That's not practical. That's not possible. So I had to train myself literally to instead say, well, how can we best achieve that?
Musiałem zmienić nastawienie i myśleć raczej, jak to osiągnąć. W poszukiwaniu inspiracji zespół przyglądał się dokom przeładunkowym.
In search of inspiration, the team turns to commercial cargo docks.
A gantry crane. It's a crane that rolls in and out on two sides of the boat and is able to pick things off the side of the boat.
Suwnica bramowa, czyli żuraw, który wjeżdża i wyjeżdża po dwóch stronach łodzi, jest w stanie przenosić towary z pokładu, to bardzo przydatny sprzęt.
So that technology is actually very influential in the design of the shed. When you think about the movable shell, it is the same idea of two wheels with a frame on top of it that rolls in and out over a, a fixed building or a boat.
Miał duży wpływ na projekt The Shed. Wykorzystaliśmy ten sam pomysł mobilnej pokrywy, która wjeżdża i wyjeżdża z nadbudynku.
The team decides to build the moving half of the shed using a four thousand ton steel frame.
Zespół postanawia zbudować ruchomą połowę The Shed na stalowej ramie o wadze czterech tysięcy ton. Aby upewnić się, że jest ona supermocna i wytrzyma wszystko, architekci decydują się na tak zwaną siatkę diagonalną.
And to make sure it's super strong and able to hold up to whatever is thrown at it, the architects settle on a design based on triangles, called a diagrid.
We have a series of these verticals and a series of intersecting diagonals that creates this overall structural form.
Mamy siatkę, która tworzy tę ogólną formę strukturalną. Jest mobilna, więc powinna być lekka i sztywna.
When we move it, we want it to be lightweight and we want it to be stiff.
Ta struktura idealnie spełnia te wymagania.
So this idea of a diagrid structure ticks all of those boxes for us.
The team may have a design for a super strong shell, but now they need to get it to move.
Zespół ma już projekt super wytrzymałej skorupy, ale teraz trzeba wprawić ją w ruch.